Cześć kochani, witam Was w pierwszym odcinku z gry Palworld. Jak widzicie, mam tutaj trochę moją urarakę, bym powiedziała. I jesteśmy w wichrowym wzgórzu. Pomyślałam, że nagram taki krótki, testowy odcinek. Trochę w Palworld grałam na Steam Decku. Wow. Nie bij. Spokojnie, kobieto. Więc pomyślałam, że taki testowy LetsPlay byłby fajną inicjatywą, a teraz pójdziemy i zgarniemy łupy. Oh yeah. Złota moneta, podręcznik szkoleniowy, dusza małego pala. Mhm. Już mamy jakieś dusze. Dziennik rozbitka, dzień pierwszy. E, nie będziemy chyba tego czytać, tak mi się wydaje. Dobra, skupmy się teraz na zrobieniu questa. Do, dotknij posągu Wielkiego Orła, aby odblokować szybką podróż. Okej, no to tak zro- też zrobimy. Czemu by nie? Oj, mam niską wytrzymałość. Bida z nędzą. Hmm, jest ten orzełek. Może taki pal też jest. Hop. Hmm. No i odbloku- odblokujmy szybką podróż. Aktywuj posąg Wielkiego Orła. Zdobądź drewno. O proszę, jakiś ocaleniec. Podobne włosy do moich. Rozbitek, co? Dawno nie trafił tu nikt, kto by nie capił palami. Żadna z towarzyszących mi tu osób nie przetrwała. Te przeklęte pale pożarły ich co do jednego. Uważaj tam na siebie. O kurde. Pale muszą być agresywne. Masz, weź trochę podstawowego zaopatrzenia. Musisz się zahartować, jeśli chcesz tam przetrwać. To mi dziesięć drewna. A i tak mi nie wbiło, że zdobądź drewno. O! Pierwsze zbieranie surowców. Cudownie. Wzmocnij dowolną statystykę. Okej, to my ją wzmocnimy. Mamy trochę drewna, duszę pala, nawet pieniądze jakieś. Bogactwo. Mm. To my sobie pójdziemy w wagę. Ten, co się rozciąga. Śmieszne. Trochę już grałam w tą grę. Na takim własnym save'ie, bo ogólnie trochę się polubiłam z Pokemonami. O, Lambadi! Lambadi! Co ja mam zrobić? Aha, prymitywny stół. No to będziemy musieli zrobić bazę. Pierwsza baza, no to muszę znaleźć jakieś odpowiednie miejsce. Przydałoby się. Tu są jakieś skały. Tu mi się wydaje takie dobre miejsce, tu na dole. Na taką początkową bazę. Mamy jakieś surowce. Tylko jest trochę mało miejsca, mam wrażenie. No nic. O, tu na dole jeszcze. To zejdziemy z nurtem. Skok do wody, skok wiary.
No dobra. Jolo! O, przeżyłam. No chyba mi coś z życia ubyło. Ale trudno, musimy się przy-, pospieszyć i zrobić ten stół warsztatowy, bo będzie nam zimno w nocy. A dzięki stołowi warsztatowemu będziemy mogli zrobić pochodnie. Albo jakiś strój, tylko musiałabym wtedy zaciuchać trochę lambadich. Lambadi. Kolejnym. Dobrze. To my sobie zrobimy ten stół tu. I później do, go sobie ogrodzimy. Mam dwie palsfery. Uje! Start pracy. Kolejny level up Uraraka. Zrobimy sobie pochodnie, żeby być przygotowanym na chłód. Chłód zwycięstwa. Ha. Oj, dobra, schowaj to, kobieto. Nie pali się, jest jak Willow. Don't Starve'a. Hmm. Um. No, kilof by się przydał. Możemy zrobić jeden. Drewno można łapami wydobywać, jak w Minecrafcie. Uh, uh.
Yeah. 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 Yeah.
No ale będziemy mieli tyle kamienia, że dawaj. Kilofem. Albo rękami, jak powiedziałam. Chodź! Szkoda kilofa. Okej, musimy chyba odblokować jakąś technologię. Palbox, palsfera, fragment palidium. Okej, to zdobędziemy. Nie to. Zostaw ten łogień Uraraka. Uraraka by miała brązowe, ale trudno. Wyprodukuj palsfera. O, już się ściemnia, niedobrze. Budujemy. Złap dowolnego pala. No to nam się przyda ten kotek, co się rozciągał. Co te lambadi robią? One... Aha. Hop. Przeskoczyłam przez nie. Hop. Siema. Katawia. Dobra, atak. I pyk. Um. Puszczę go na wolność. Uwaga, przenosi zaopatrzenia, zwiększając maksymalną nośność gracza. Palbox. No, robimy pierwszą bazę. Chodź tu.
To jest słodka opcja. Oh yeah. Hmm. Przypiszę cię do bazy. Palbox. Okej. Um. Mm, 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 mm. Okej, to musi być idealnie. No i tu położymy. No. On jest zadowolony i teraz cię przypiszę. Przywołaj tego pala do bazy. Hop, ale skoczył. Ale bez łóżka będą się denerwować. Zjedz dowolny posiłek. Zjemy. Odzież sukna, no to będzie trzeba lambadi zaciukać, ale najpierw, żeby te pale się nie złościły. Po pierwsze, zrobimy ognisko, drewnianą skrzynkę, drewniana konstrukcja, no łóżko mi na razie, odzież sukna, to odblokowujemy karmnik i gdzie jest, ile mam tych punktów? jedenaście, bogactwo. Um, gdzie jest domek dla pali? O, tu jest łóżko. Słomiane łóżko dla pala. Strzały, łuk. Może włócznia. Chociaż te włócznie mi nie pasowały aż tak. To zróbmy teraz ognisko, bo zaraz będzie noc. Bym zrobiła... Um, będę budować fundamenty, ale na razie przyda się ognisko tu. W randomowym miejscu. Trudno. Mamy domek przy rzece. A on i tak muszę wyposażyć się z odzież sukna, więc... Gomenasai! O, masz siekierą. Wow, wow. Na jej oczach. Okej. Turlaj się. O, przy okazji kurczaka. Cudownie. Mhm. No, to dość ładne.
クラエディオ、半径にじゅうメートル、エメラルドスプラッシュを。
Wow, co to był za atak? Nie pamiętam, żeby on takie miał. Jakieś na odległość. Dobra, zarąbałam trochę tych lambadich. Znaczy, tylko wzięłam ich futerko, one się tutaj, prawda, kołyszą. Very good, very good. O, patrzcie jaka diwa. Mm. Okej, teraz... Wow, chłopie. Oj, to nie był dobry pomysł. My friendo. Podręcznik szkoleniowy, średni podręcznik szkoleniowy, który przyznaje niewielką ilość expa po przeczytaniu przez pala. Okej. Hmm.
Dobra, dałam co miałam. O!
ええ。
Witaj, mam dzisiaj świetny towar. Kup, co masz na sprzedaż? Mleko. Zaopatrzenie medyczne. Masz coś ciekawego? Jakaś broń. Jakiś olej pala. No, chyba niezbyt ciekawe rzeczy mam. Lambadi muszę pokonać. A, złapać! Pięć aż? No, tyle ile mam sfer. Um, ale zanim to zrobię, um, to zrobimy łoże dla pala. Szkoda, że nie mogę tu. No bo zrobię bieg tu. Okej. Tu. A gdzie jest mój... O, jest. Widzisz, zrobię ci łóżko, maluchu. No sobie nie zrobię. Jakim ja jestem dobrym właścicielem. Hmm, ty nie masz takich ciekawych rzeczy. Więc idziemy złapać Lambadi. Sobie chodzą. <laughs> Te, które pokonałam. Hop, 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 hop. Moją siekierą mocy.
クラエディオ半径にじゅうメートルエメラルドスプ ラッシュ
Raz, dwa, trzy. O nie! No kurde. Ech. <laughs> To było dobre całkiem. <laughs> Jeszcze raz. Hop. Gdzie on jest? Tu? Um. <laughs> Całkiem zabawne. Gdzie ona się uderzyła? Lambadi tu? Nie widzę, gdzie ona jest. Mm, chodź. O nie! Będziecie przyjaciółmi. Czy współpracować? Spacer po, e, pod górę zazwyczaj kończy się tym, że ten pal koziołkuje z powrotem w dół, kręci mu się wtedy w głowie i nie ma się ruszyć, przez co łatwo go schwytać i zabić. Pokonać, okej? My nie zabijamy.
Dobra, mamy wie... Chyba nam tu zostanie ten handlarz. Co ja jeszcze tu miałam zrobić? Aha, dobra, mam Lambadi. Po aktywacji zostaje wyposażona jako żywa tarcza dla gracza. Sztakujmy brutalnie, aż mi jej szkoda. Dobra, to patrzmy, zróbmy questy do bazy. Hmm. Okej. Tu się daje. Super, zbuduj drewniana skrzynka. To ulepszamy. Liche łóżko. To przypiszę do bazy jakiegoś pala. A najpierw zróbmy sobie łuk. O, jakie to jest słodkie. Patrzcie, jak niesie. Czy to nie jest urocze? Jak dla mnie bardzo. Ha. Um, amun strzała. Wzięłam jedną. Geniusz. Nasza Lambadi nam pomoże. Nasza puszysta kuleczka. Teraz cię muszę pogłaskać, bo jesteś nad wyraz słodka. Ale bym ją surpała. Jak tu? Ten dalej siedzi, czy stoi. Co, whatever. Włókno. Musimy trochę drewna zbić. Mm-hmm. Mm-hmm. Ściemnia się. I trochę więcej drewna. Potrzeba mi więcej. More. Lambadi sobie siedzi. Mm, to nikt sobie siedzi. Słodziak. Teraz wam coś pokażę. Chodź tutaj. <laughs> Żywa tarcza, nie. I'm sorry. Jestem nawet biegać. Przepraszam cię, już, już cię anuluję. Wow, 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 wow. Jedne. O! Trzy. Oj. <laughs> Lambadi w wodzie, nie w wodzie. Pyk. I cyk. Zjemy ją. Jeszcze trochę. Te są chyba agresywne. <gasps> Co to? Nie miałam, nie widziałam ich. Chodźcie tu. Oj, oj. Lambadi?
O, wow. Suwa. Chcę tą sowę. Moja siekiera. Walka! Walka! Okej, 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 okej. Lambadi, on mają szósty poziom. Oj. Mogę ich złapać? Nie widziałam tych pali. Oh no. Aha, dobra. <gasps> O nie, ile ja mam życia? Muszę uciekać. Pa, chodź, Lambadi. O no, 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 piętnaście H P. O, noc jest straszna w tej grze. I te są też agresywne. Spierniczaj, spierniczaj. Musimy uciekać i to szybko. Jeszcze skrzywdziłam moją Lambadi. Nie. W bazie. O. Hmm. Muszę ją wyleczyć. Tu się chyba leczyło. Lambadi. No, dziewięć minut. Okej. Dosyć blisko mojej bazy są te dziady. One są dość mocne. Okej, to my sobie zjemy coś. Jakieś jagódki. Może to mnie uleczy. A tymczasem dajcie znać, czy podobał wam się odcinek. I adios!